Dzień dobry, dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Agata Turtur, Polka w Turcji. Mówię cicho, bo już jest dwudziesta druga dwadzieścia dwa. <laughs> Akurat dwudziesta druga dwadzieścia dwa. I już jestem spakowana i za chwilę idę spać. Dzieci już śpią, a jutro lecimy do Polski. Ale nie chciałam o tym, że lecimy do Polski, bo to jest tradycja. Wszyscy wiedzą, kto mnie śledzi od... Wszyscy wiedzą, kto mnie śledzi od... od nie, nie, że tak powiem, od nie od wczoraj. Kto mnie śledzi od nie od wczoraj, to wie, że zawsze co roku lecimy, odkąd mam dzieci, bo wcześniej to nie było możliwe, ale to odkąd mam dzieci, co roku na wakacje lecimy do Polski, żeby się trochę od-, ochłodzić i nawet jak w Polsce mówicie, że jest gorąco, to nie, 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 to nie jest gorąco, uwierzcie mi, ale o tym będzie innym razem. Ale chciałam już aby od razu zrobić intro do tego dzisiejszego filmiku, który będzie o tym, że lecimy, mam nadzieję, inshallah, jak wszystko pójdzie dobrze, jutro rano z Gazipaszy do Warszawy, z bardzo malutkiego lotniska w, e, Alanyi. Właściwie to się nazywa lotnisko w Alanyi, ale to jest miejscowość Gazipaşa, około trzydzieści czterdzieści minut od Alanyi. I w tym roku właśnie są loty czarterowe raz w tygodniu do Warszawy z Gazipaszy. E, korzystam z tego dlatego, że liniami Corendon, korzystam z tego dlatego, że jest dużo, dużo, e, szybciej po prostu i to lotnisko, ponieważ jest maluteńkie, to odprawa trwa szybko, wszystko trwa szybko, więc pokażę Wam, mam nadzieję, w tym jutrzejszym vlogu, jak nam się do tej, z tej Gazipaszy do Warszawy leciało.
Startują, startują samoloty.
I to jest lotnisko w Gazipaszy, maluteńkie, jak widać lotnisko.
Akurat mało, dalej idziemy. No to można tak chyba, bo są specjalnie o... Specjalnie są tam zdjęte, wiesz? I tu już jest... O. Kawiarnia, jakieś duty free malutkie. Nawet nie takie malutkie to duty free. A, trochę przebudowali, wiesz? Nie możemy. Dobra, idziemy. <laughs>
A co jest napisane?
Co jest napisane tutaj? Tutaj są wszystkie zasady bezpieczeństwa, wiesz? Na przykład gdzie są wyjścia awaryjne. Jakby się samolot zepsuł, to którędy można wyjść, wiesz?
Tu. Kapitan?
Kapitan, tak. Pilot.
Ale pilot musi bardzo uważać.
Tak, musi uważać, no.
A czemu?
No, żeby wiedzieć, jak ma lecieć. Eee. <laughs> O, i tam widać nasze lotnisko. Take off, czyli już zaraz będziemy startować. Tu, tu, tu i tu. Doskonale.
B, B, B.
Ten?
Nie robi, to robi.
I tak, to robi gul, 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 dobrze. My robimy tak, że nigdy się nie śpieszymy, jak wysiadamy z samolotu. Po prostu wysiadamy sobie na samym zupełnie końcu, więc nie mam żadnych kolejek, ale w związku z tym zdarza się, że czasami się zagubimy na nowym lotnisku. Tak jak przed chwilą <laughs> poszliśmy nie w tą stronę i pani już pytała, dokąd ja lecę, ale ja przecież nigdzie nie lecę. Chodź, Bartuś! Podsumowując, bardzo przyjemny lot i bardzo krótki i bardzo mało męczący, właśnie odliczając ten dwie godziny, ponad dwugodzinny transfer z Alanyi do Antalii. Co nieprawda, prawda. <laughs> Więc jeżeli ktoś ma taką możliwość, corendon przez cały sezon operują właśnie z Gazipaszy, no i oby za rok tak też tak było. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Kolejne vlogi już z Polski. Görüşürüz.